Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Pasztetan Bydgoski. Tak jak właśnie nas tutaj wuja zaprowadził z Parc des Princes, tutaj pod piękny PGE Narodowy do naszego pięknego studia. I tutaj ze mną dwóch komentatorów, którzy skomentowali poprzedni tutaj mecz Kazachstanu z Francją, a powinienem bardziej powiedzieć, że Francji z Kazachstanem, bo jednak to właśnie Francuzi byli gospodarzami. Mecz zakończył się potężnym wynikiem 13-2, z czego Kazachowie, jeśli nie mylę, to strzelili chyba dwie ostatnie bramki ich były wykonania, jeśli się nie mylę. Mniej więcej jakoś tak. No i co? Tutaj dzisiaj sobie porozmawiamy o wszystkim, co się działo dzisiaj, jednak głównie oczywiście skupimy się na tym spotkaniu, które tutaj komentowaliśmy. A nie, przepraszam, powtórka, 13-1, to przepraszam. To już żyliśmy chyba wszyscy już tym, że Kazachstan faktycznie strzelił tą ostatnią bramkę na 13-2, ale jednak chyba została nieuznana. Ze mną Stanisław Fitowski
Witam, dzień dobry.
oraz znany, legendarny, lubiany Wuja Wujowski.
Dzień dobry, bardzo witam wszystkich serdecznie.
Tak, na początku luźnie panowie zapytam, jak wam minął dzień?
A, dosyć dobrze, zasadniczo dobrze, tak.
No to co, ja się bardzo cieszę, co ty, wuja, na to?
Bardzo.
No, dopiero mnie czeka praca, tak jakby, bo czekam jeszcze na Ligę Mistrzów, muszę tam zrobić parę spraw u mnie, w mojej redakcji, ale idziemy pomału, będzie dobry dzień.
No to ja się bardzo cieszę, że takie nastawienie. I co, jesteśmy po, tak jak mówiłem, po meczu Francja-Kazachstan. Jednak najpierw zanim wszystko omówimy sobie chyba te mecze, które jakby dzisiaj nie mogliśmy ich kamerować. Ponieważ tutaj wiadomo będzie jak najmniej gadania, bo chcę jednak ten wątek ostatniego meczu zostawić tak na koniec, żeby tutaj będziemy jak najwięcej mówili. Tak jak tutaj już sprawdzam informację. Dzisiejsze mecze, było parę takich przełożonych, było parę walkowerów, to już damy radę sobie tutaj ustawić, co było co. Przedstawiony mecz z jutra na dzisiaj, mecz Polska-Portugalia, zakończył się wynikiem 6-1, jednak oficjalnie jest to 9-1, ponieważ Polska postanowiła oddać walkowera i tutaj mamy cztery bramki wiatraka, tego wiatraka, który nam wczoraj nieźle brylował w meczu Hiszpanii z Portugalią. Następny mecz to Szkocja-Włochy, który, jeśli się nie mylę, to też został z któregoś dnia chyba przestawiony, jeśli się nie mylę oczywiście. Terminarz. Francja, a nie, Francja-Włochy dzisiaj miał być troszeczkę później, jednak został rozegrany wcześniej, to tylko jedynie o parę godzin został przełożony i on zakończył się wynikiem, już tu czytam, 2 do... Nie, nie napisali debile, przepraszam. 2-1. Strzelali Vivo, Szymper oraz Dasik Fasola. Także tutaj Szkocja górą. I mecz Polski z Norwegią okazał się być rozstrzygnięty już dzisiaj. Walkover dla Norwegii, więc mamy 3-0. No i pozostał nam jeden jedyny mecz do obgadania tutaj z panami, ponieważ tutaj oni wiedzieli, co tutaj się działo. Mecz Francji z Kazachstanem na Parc des Princes, prosto z stolicy Francji, Paryżu. Sędziował Frelex. No i co? Tak jak mówiliśmy, tak jak już tutaj wszyscy wiemy, 13-1 dla Francji. No były to chyba jeden z najbardziej bolesnych około 20 minut z życia graczy Kazachów, szczególnie przez to, że grali oni w dużym osłabieniu, ponieważ graczy Francji z początku były czterech, a potem trzech, a graczy Kazachstanu okazało się, że skończyli grając w dwójkę. Więc tutaj na pewno też mimo takiego osłabienia nadal wynik jakkolwiek korzystny dla drużyny z Kazachstanu. Co wy powiecie o tym meczu, panowie?
Jak mógłbym zacząć, powiem tak. Jedna wielka dominacja Francji i końcówka należąca do Kazachstanu ze względu na to, że już i tak nie było po co grać. W dużym skrócie, no, zawodnikom Kazachstanu, można powiedzieć, trochę psychika nie wytrzymała. Ze względu na to, że dwóch zeszło z boiska, zrezygnowało chyba z gry i zostawiło swoich kompanów, co jest, można powiedzieć, że niesportowym zachowaniem. No, trzeba też spojrzeć na to w ten sposób, że Kazachstan i tak nie miał większych szans wygrać z Francją, ale nadal trzeba mieć jakiś honor. Ale jak widać, tyle mam do powiedzenia.
Tak, zanim wuja coś powiesz, tutaj też chcę przeprosić za błąd, ponieważ zostałem źle poinformowany. Mecz Francji z Kazachstanem jednak zakończył się 13-2. Ta ostatnia bramka w ostatniej minucie została zaliczona finalnie, więc no tutaj jednak nadal dobry wynik.
No nie tylko.
Także tak, tutaj widzę w informatorze, że mamy 3-2. Bramki strzelali Jajo oraz Krzysiu. A co ty powiesz o tym meczu?
No, w sumie kolega podsumował to pięknie, tylko ja mogę dodać jedną rzecz, że no, tam chyba był jakiś rekord rożnych. Co chwilę te rożne były, co parę sekund rożny, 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 że człowiek już nie widział tej piłki w grze, tylko w rożnym. No i mogę tylko powiedzieć to samo, że Francja grała pięknie ten mecz, dominowali przez cały czas. Oprócz tej końcówki, co już tak widać było, że oddali bardziej Kazachstanowi, który to wykorzystał i strzelił dwie piękne bramki honorowe dla nich.
Tyle.
Dobra, no to co, panowie, dziękuję wam, że tutaj się wypowiedzieliście. No tak jak mówiłem, tutaj też trzeba na margines oczywiście też przyznać świetne statystyki zawodników. Nie tylko z Francji, ale też jednak tutaj dwóch Kazachów zasługuje, ponieważ 5 bramek w tym meczu strzelił Maciorek, wielka legenda. Kiedyś, tak jak mówiłeś, gracz polski, a dzisiaj gracz Francji. Strzelił 3 bramki, również strzelił Skanty oraz, jeśli tak dobrze patrzę, tutaj dobrze napisane jest Hubi, więc mamy dzisiaj naprawdę wiele dobrych zawodników na płycie boiska.
Dokładnie.
No tak jak mówiłem, Krzysiu oraz Jajo po bramce dla Kazachstanu, jednak tutaj te jakby styl, w jakim te bramki zostały zdobyte, naprawdę dla mnie to był chyba jeden z najpiękniejszych momentów w tym turnieju, bo 11-0, a Kazachowie nadal walczą. Słyszałem, że na jakieś propozycje walkoweru zdecydowanie zaprzeczali i odmawiali takiego, walczyli do końca, więc tutaj naprawdę wielkie gratulacje. No i co? Także tak się dzisiaj zakończył mecz. MVP już oficjalnie wiemy, że Maciorek, 5 goli, 2 asysty, także tutaj żadnych dyskusji na ten temat nie możemy mieć, jedynie co to Skanty dostał jedną żółtą kartkę oraz Nygulo z Kazachstanu jedną czerwoną. Także no, to wszystko na dzisiejsze mecze, aczkolwiek jeszcze przed nami następne mecze. Jutro o godzinie 18, przepraszam, jutro o godzinie 19 Hiszpania-Norwegia. Jak się panowie na to zapatrujecie? Fitasins.
Hiszpania, Norwegia, jak rozumiem.
Mhm.
W dużym skrócie, ten mecz może być wyrównany ze względu na to, że Norwegia nie gra źle, jak i Hiszpania. Oni grają na dosyć podobnym, według mnie, poziomie. Tylko zależy od tego, kto przyjdzie z danych drużyn, kto zostanie wystawiony do składu. Jak dobrze pamiętamy, Hiszpania jest trochę lepsza pod względem rozgrywania piłki i ogólnie tego stylu ich gry, tego ich, można powiedzieć, płynięcia z piłką. A Norwegii jeszcze w tym sezonie nie widzieliśmy i dlatego to może być niespodzianka. Więc w skrócie jeszcze nie wiemy, co to może być, ale można się domyślać. Ja się domyślam tak, że to będzie wyrównany mecz. Choć tak może nie być. No, tyle mam do powiedzenia.
No dobra, a wuja?
No, co ja mogę powiedzieć? No, ten mecz na papierze wygląda formalnie dla Hiszpanii, według mnie, ale zobaczymy, jak to będzie, bo nie wiadomo, kto będzie faulował, kto będzie miał kontuzję, jak to będzie wyglądało. Szczerze mówiąc, przez to, że jeszcze nie widzieliśmy meczu Norwegii, to trudno to stwierdzić. Choć patrząc tam, kto tam gra, to może coś tam będzie, jakiś taki wyrównany mecz, ale póki co bym stawiał na tą Hiszpanię, która od początku tego sezonu, no tak dobrze gra nawet, bym powiedział.
Norwegia jest w tym roku, jak nie patrząc w sumie w Blokbalu, nową reprezentacją i też to będzie ciekawe, choć historycznie już byli, jak się nie mylę, bardzo, bardzo dawno temu, ale to wtedy były inne zasady, inne formalności, ale patrząc na dzisiaj, to Hiszpania według mnie jest faworytem tego spotkania.
No, fakt, Hiszpania dzielnie wczoraj walczyła z Portugalią, więc tutaj i finalnie wyszli zwycięsko z tego pojedynku, więc tutaj też na pewno tutaj takie pochwały i ustawianie ich w roli faworyta na pewno jak najbardziej zasłużone. Poza tymi widzę, że jest Francja-Szkocja o 19:35, Kazachstan-Włochy o 20:00, Francja-Włochy i w czwartek Francja-Włochy o 18:00, Norwegia, Portugalia o 19:00 i Hiszpania, Polska o 19:35, aczkolwiek te mecze już chyba sobie odpuścimy, ponieważ tutaj o wszystkim, co chcieliśmy powiedzieć, już chyba powiedzieliśmy. Także co, ja dziękuję Państwu bardzo serdecznie, tak samo dziękuję tutaj naszym dwóm wspaniałym komentatorom, mediatorom, dziękuję Stanisław oraz dziękuję Wuja.
Dziękuję.
Dziękujemy.
I co, ja dziękuję Państwu za dzisiejszy wieczór, naprawdę emocjonujący mecz i miejmy nadzieję, że oby takich więcej. Ja byłem Pasztetan Bydgoski dla telewizji Sportowo Kraft TV oraz Exfo. Do zobaczenia, zapraszamy już jutro na następne mecze. Cześć!